W tym odcinku wyruszymy z misją poszukiwania prawdziwej złotej łapki GrabPacka oraz tajemniczej, strasznej postaci. Z waszą pomocą musi nam się udać. Dzień dobry wieczór, ja jestem Przemek i w dzisiejszym odcinku mam dla was moda, który po prostu zryje wam beret, widzowie. W Poppy Playtime Chapter dwa, jak wiecie, można robić naprawdę różne rzeczy. Ale dziś przełamałem kolejną barierę i dodałem złotą łapkę GrabPacka oraz tajemniczą postać, o której jeszcze nie mogę wam nic powiedzieć. Musicie oglądać ten odcinek do końca, żeby się dowiedzieć. Zostawcie także suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, ale o tym to już każdy z was powinien pamiętać. A żeby zdobyć trzydzieści złotych P S C, napisz w komentarzu słowa złota łapka w Poppy Playtime. Zaobserwuj także mojego Insta, bo tam pojawią się wyniki. Link na dole w opisie. Jedziemy z tą misją. Słuchajcie, znajdujemy się właśnie w tym miejscu wcale nieprzypadkowo, ponieważ tak jak powiedziałem wam na początku tego odcinka, zabieram was w najważniejszą misję w chapterze drugim. Pierwszą i już najważniejszą misję, ponieważ dziś wybierzemy się, tak jak powiedziałem, w poszukiwaniu złotej łapki GrabPacka. Z moich informacji wynika, że coś naprawdę tajemniczego i niesamowitego czeka na nas właśnie w tym pomieszczeniu. Tutaj, gdzie znajduje się Kissy Missy, która gdzieś tutaj za ścianą już czeka, żeby nas powitać i po prostu otworzyć nam bramę. Tutaj widzimy plakat, którego nigdy wcześniej nie zauważyłem, grając w Poppy Playtime. I dobra, jesteśmy w tym miejscu. Tutaj będzie Kissy Missy, a ja tutaj, zobaczcie, z daleka widzę już coś dziwnego, coś, czego wcześniej jakoś chyba nie widziałem w ogóle w tym miejscu w Poppy Playtime. To jest coś fioletowego? Co to w ogóle jest? Tajemnicza rzecz w ogóle, o co tutaj chodzi? Nie wiem, podchodzę bliżej, bo jestem mega ciekawy, co tutaj się dzieje, a wy zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem za tego moda, bo w tym odcinku, mówię wam, będzie się działo, a ja podchodzę już czym prędzej i Kissy Missy, proszę, pokaż się nam. Patrzcie, co tutaj jest! Fioletowe łapki GrabPacka, czyli nie tylko złote tutaj są, ale także fioletowe i w ogóle są w jakieś kręgi ułożone, a Kissy Missy je bierze z kopa i przerzuca. Fajnie, fajnie, że mamy fioletowe łapki GrabPacka, tylko ja się pytam, gdzie są w takim układzie złote i co tutaj jeszcze przed nami ukrywa chapter drugi Poppy Playtime, bo ta fioletowa łapka widocznie nie jest tutaj bez przypadku, ona do czegoś nam się przyda. Może do tego, żeby otworzyć pomieszczenie ze złotą łapką? Tego oczywiście nie wiem, bo będziemy razem rozwiązywać te zagadki, ale dobra, otwieraj się bramo szybciej, do góry, do góry. Dziękuję, muszę tutaj się pochylić i zobaczcie, to są po prostu łapki GrabPacka, takie jakie ja mam, tylko że są fioletowe. O, o, ej, co tutaj się dzieje? Jakieś tutaj moce mają te łapki nadprzyrodzone, Co tutaj się dzieje w ogóle? Jakieś tutaj kropki widzę. Widzicie to? Co to w ogóle jest? Co to za jakieś kropki tajemnicze? Jakieś tutaj się unosi jakaś tajemnicza masa tutaj. <laughs> Nie no, nie wiem, żartuję sobie. Dobra, co ja mam z tymi łapkami wziąć? Czy ja mam kliknąć pod E i coś się stanie? Na którąś z nich? Nie, jedna tam nawet łapka wylądowała. Co jest? Niezły ma rozmach Kissy Missy. <laughs> Dobra, czyli jak nie... O, co mną tak rzuca tutaj? Te łapki jakoś mnie odrzucają stąd. Dziwna sprawa, ale dobra. Skoro nie działa pod E, to może trzeba je chwycić grabpakiem. Ho! Zabrałem i patrzcie! Rzeczywiście mam fioletową łapkę grabpaka. Po co mi ona, jak ja szukam złotej? Gdzie jest ta, ta złota łapka? Hmm, no nie wiem, zaraz zobaczymy. Porozwiązujemy na początku te zagadki, które tutaj są standardowo, żeby dostać się do innego pomieszczenia, bo oczywiście musimy stąd wyjść, a jak żeby inaczej. Z tego już nie wiem, czy ja pamiętam w ogóle, jak przechodziło się ten, ten fragment mapy, ale na pewno musimy tutaj dać szybko energię, tą wajchę. A wszystko, kurczę, widzę, że pamiętam. Normalnie skleroza mnie nie dotyczy. <laughs> I Q dwieście, widzowie, I Q dwieście. Chociaż wiecie co? W sumie to nie chcę już mi się rozwikiwać tej zagadki z prądem, przecież ja zapomniałem, że w ogóle mam moda. Mogę nacisnąć tutaj jeden magiczny klawisz. O! I zobaczcie, usunąłem w ogóle tą całą bramę. Także chodź, wózeczku, tutaj dalej z nami. Halo! Czemu ty się zatrzymałeś? Ja normalnie mogę przejść, a ty się zatrzymałeś? No i co ja teraz mam zrobić? Nie no, teraz to się zdenerwowałem. Burzę teraz za to tą całą fabrykę. Nie może być tak, że ja nie mogę sobie tutaj przejechać wózeczkiem przez jakąś głupią ścianę. Wszystko teraz rozwalę za karę. O, co, co tutaj jest w ogóle za ścianą? Przypadkowo to dosłownie odkryłem. Kissy Missy tutaj za ścianą i w ogóle czerwone ma łapy. Odkrywam Poppy Playtime Chapter two na nowo. O, to jest Kissy Missy, ale dlaczego ona jest za ścianą w T-Pose? Czyli jedna Kissy Missy sobie poszła gdzieś, o tam, tam sobie poszła, a druga czeka tutaj w innym pomieszczeniu. Ale dobra, ta część fabryki ma za swoje, ja sobie tutaj sam poradzę. Sam sobie dam radę, nie muszę tutaj mieć żadnego wagonika, tylko idę sobie tutaj na prędkości, na speedzie, lecimy i tutaj wagonik nie musi, nie musi wcale nic rozbijać, wystarczy, że ja z rozpędu tutaj... Yy, yy. O, widzieliście, jak skopa to wziąłem? <laughs> Normalnie nadprzyrodzone moce, widzowie, a jak w tym małym paluszku to mam. Okej, moi drodzy, dostałem tajną wskazówkę, że złota łapa Grabpaka czeka na nas na końcu mapy. Także no bez sensu, żebym pokazywał wam tak naprawdę cały chapter drugi od samego początku praktycznie. Więc jesteśmy już w tym miejscu, gdzie goniła nas Mommy Long Legs. Mommy Long Legs, jak widzicie, nie ma, co jest pierwszym w ogóle zaskoczeniem, że nikt nas tutaj nie goni, możemy w tym miejscu normalnie się poruszać. Także trzy, cztery i łapiemy się tu.
O, o, dobra, jestem i zobaczcie, z niebieskiej łapy zmieniła mi się znowu na fioletową. Nie wiem, jak to działa, to jest jakaś magia czy coś, ja po prostu nie mam pojęcia, dlaczego to tak, tak działa, ale widocznie jest tego jakiś ukryty sens, o którym ja i wy jeszcze nie wiecie. No i co, jesteśmy na końcu mapy, jesteśmy na końcu mapy i tak naprawdę, no gdzie są te, gdzie jest ta złota łapa GrabPacka? Jest tutaj fioletowa łapa znowu? Obok Bunzo Bunny i Candy Cata? Dlaczego ona jest akurat w tym miejscu, gdzie jest ta krew taka? O co tutaj w ogóle chodzi? O! Tego tutaj wcześniej nie było. Tu była normalnie ściana, a tej ściany tu teraz w ogóle w tym momencie nie ma i są fioletowe łapki. Coś mi się wydaje, że te fioletowe łapki są pewną wskazówką i to one właśnie wskazują nam drogę do naszej zdobyczy, do naszej złotej łapy. Także wydaje mi się, że powinniśmy po prostu za nimi iść. Są fioletowe łapki, jest jedna, druga, trzecia, czwarta i są zamknięte drzwi. Ja powiem wam szczerze, że nie wiem. Nie wiem, czy mam tutaj wchodzić. Trochę się boję, że czeka na mnie tu jakaś ta tajemnicza, przerażająca postać albo jakiś jumpscare od razu mi wyleci na ryj. No tego ja się naprawdę obawiam, no ale dobra, no skoro, skoro tutaj te łapy wskazują nam drogę, a my mamy tą fioletową łapkę, co złego może się stać? Otwieram i odwracam się. Uciekam, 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 uciekam. Okej. Nic nas nie dorwało. Nic nas nie dorwało. Nie słychać żadnych niepokojących dźwięków. Nie ma też jumpscare'a. Chyba wydaje się, że jest bezpiecznie. Wszedłem do tego pomieszczenia i trzy, cztery, ja nie patrzę, odwracam się. Ho, ho! Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Normalnie złoty gral. Mamy multum złotych łapek i zobaczcie, jak one się świecą. Je widać normalnie z kilometra. Czyli jednak to tutaj, w tym pomieszczeniu czeka na nas złota łapa GrabPacka. Ale no tego jest multum i znowu są poukładane takie dziwne, tajemnicze kręgi. Jakby ktoś specjalnie je tutaj ustawił. I znowu coś tutaj miota mnie między tymi łapami. Ja nie wiem, o co, o co tutaj chodzi. Jakieś tutaj trzęsienie ziemi jest, czy, czy o co tu chodzi? A może te łapy mają tak wielką moc, że po prostu no mają możliwość przemieszczania naszej postaci. No popatrzcie, co tutaj się dzieje. Ten obraz się po prostu trzęsie, jakby było jakieś faktycznie trzęsienie ziemi, tak jak wam przed chwilą powiedziałem. Słuchajcie, dotknąłem tej złotej łapy i popatrzcie, jest ten moment, na który wszyscy czekaliśmy. Mamy złotą łapę GrabPacka. I fioletową, i złotą. Także teraz tylko czekać na to, jaka tajemnica postać na nas czeka w tym momencie. I coś ja się boję, że ona może być za tymi drzwiami właśnie. Ale no cóż, obiecałem wam, że ją pokażę. Otwieram, nie boję się. Nie będziecie później pisać w komentarzach, że Przemek Best Games się boi. Ja jestem nieustraszony. I zaraz chyba będę musiał przybić tą złotą łapkę i to ona chyba spowoduje, że tutaj pojawi się jakaś dziwna, tajemnicza postać. Uwaga! Dotykam i co? Nic się nie dzieje? Może najpierw muszę dotknąć tą łapką, a później Tą. Okej, dobra, musiałem dotknąć dwiema łapkami, żeby to zadziałało. I coś tutaj nas już goni. Tylko czy to jest? To jest Mommy Long Legs? Nie! To nie jest Mommy Long Legs! To jest coś innego! To jest inna postać! To jest Daddy Long Legs, a nie Mommy Long Legs! Czyli to jest ta tajemnicza postać, która nas czekała i musimy ją niestety unicestwić. Co tutaj się stało właśnie? Czyli już wiemy, do czego poprowadziła nas złota łapa GrabPacka. Daddy Long Legs, naprawdę przykro mi, że tak to się skończyło, nasza przygoda. Czemu te jego łapy tutaj w ogóle wystają nadal z tego, z tej zgniatarki? Dziwne. Naprawdę dziwne. Patrzcie, ona przenika przez tę bramę. Ej, tego wcześniej nie było z Mommy Long Legs. Ej, nie, no to jest mega, mega creepy. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpada na Insta, link w opisie. Dzięki i nara.